Dzień dobry, z tej strony Łukasz z firmy Rolmech. Właśnie będę prowadził osobiście do klienta rozrzutnik PRONAR N262/1. Tak jak widać, Herkules 14. Na tandemiku oczywiście adapter talerzowy. Tak jak widać, z deflektorem, tylna oś skrętna. Tak to wygląda. Zestawik spięty, gotowy do wyjazdu. Zaraz wyruszam. No i lecimy sobie. Oczywiście 5,5 dychy, gaz opór, klimka chłodzi, oczywiście. Zero potrzeb, zero problemów. Jeszcze chwila i u klienta. No już jak widać dojeżdżamy do gospodarstwa, gdzie mamy dostarczyć rozrzutnik.
Skręć w prawo. Następnie miejsce docelowe będzie po prawej stronie.
No i jak widać, maszyna już na miejscu. Tutaj odczepiamy już w podwórku.
Się nic nie zmieniło. Dużo.
Klient widać zadowolony, uradowany. Teraz dopełnimy formalności, dokumenciki, książeczki i wracamy na bazę.
Dobra, teraz taśmę włożyć. No to podnieś trochę. Dobra, zdejmij sobie. Badali naszym woli. Ja tak, to wypadek to Łukasz. Wszystko to samo. No dobrze, łożyska mamy te same, to my mamy na zapas, zostawiamy to wszystko, co mamy na zapas. Dobra, zamykaj klapę. Podnieś łożyska badać. Zamykaj! Zamykaj!